Cała
Cała Polska Zjednoczona! Cała Polska Zjednoczona! Cała Polska Zjednoczona!
Witajcie kochani bardzo serdecznie. Nastał ten dzień. Nastał ten dzień, kiedy oficjalnie przekazana z Gdańska do Wrocławia tradycyjna przyjaźń na linii Gdańska i Wrocławia, inicjatywa naszego wielkiego narodowego zjednoczenia pod hasłem Cała Polska Zjednoczona. Ruszamy we Wrocławiu. Jeżeli, jeżeli mówimy o Wrocławiu, to jest tutaj też przedstawiciele, są tu przedstawiciele Dolnego Śląska, więc oficjalnie ogłaszamy Wrocław. Adrian, kiedy Wrocław?
czwartego grudnia zapraszamy do Wrocławia. Cała Polska Zjednoczona. Marsz Wolnych Polaków.
Marsz Wolnych Polaków, Cała Polska Zjednoczona, to jest oficjalne y, nazwa, oficjalna nazwa y, marszu Cała Polska Zjednoczona. Kochani, jednoczymy się ponad wszelkimi podziałami, jednoczymy się w tych wszystkich organizacjach, które dotychczas uczestniczyły oraz szczególnie y, w tym momencie zapraszamy także i przedsiębiorców, ponieważ dołączyła do nas nowa inicjatywa y, łącząca y, przedsiębiorców, mianowicie Stowarzyszenie Wolni Przedsiębiorcy pod y, <laughs> przewodnictwem Adriana Szymczyka. Zapraszamy wszystkich przedsiębiorców, którzy są troszeczkę zawiedzeni obecną postacią walki, która jest taka dosyć spolegliwa wobec systemu. Są wolni przedsiębiorcy, wszyscy zjednoczeni, zjednoczeni jesteśmy silniejsi i to są te rzeczy, które warto, warto zapamiętać. Oczywiście, jeżeli Dolny Śląsk, no to Strażnicy Wolności, Grzesiu.
Tak. Słuchajcie, czwartego grudnia zapraszamy Was wszystkich. Pamiętajcie, cała Polska Zjednoczona zaczęło się w Katowicach i tam to zaczęliśmy właśnie między innymi tutaj z tymi ludźmi, właśnie z Martą, z Nową Polską Ponad Podziałami i z wieloma innymi organizacjami. I teraz wraca to na południe Polska, Polski znowuż do Wrocławia i tam to zrobimy tak jak było to w Katowicach. Właśnie w tej formule i z tymi ludźmi i, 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 i z tą ciężką pracą, która tam właśnie się odbyła.
Kochani, iskra wyszła ze Śląska, to tu na Śląsku, gdzie teraz jesteśmy. Wprawdzie jesteśmy na Zagłębiu Dąbrowskim, natomiast w województwie śląskim, natomiast Śląsk jest górny, Śląsk jest dolny. Dolny Śląsk, Wrocław, czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Cała Polska zjednoczona, ponad setka organizacji, miliony Polaków identyfikujących się z ruchem społecznym. Nie dajmy się rozgrywać, nie dajmy się podzielić. Wiemy doskonale z historii, jak skończyła pierwsza Solidarność rozegrana przez komunistów. My jesteśmy współczesną Solidarnością, jesteśmy zjednoczonymi Polakami w walce o wolną i niepodległą Polskę. I właśnie w tym składzie yy, Was oficjalnie zapraszamy na czwartego grudnia na Marsz Wolnych Polaków. To nie jest marsz, Adrian właśnie, to nie jest marsz y, y, o wolność, to nie jest marsz o coś, my się nie prosimy systemu o nic. czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego wychodzą wolni Polacy w Marszu Wolnych Polaków, cała Polska zjednoczona.
Tak, to jest Marsz Wolnych Polaków, wszyscy się z tym zgadzamy. Marsze o wolność miały swój etap, ale marsze o wolność są o coś, jakbyśmy aspirowali, a my nie aspirujemy do bycia wolnymi ludźmi, bo jesteśmy nimi z samego urodzenia, więc to jest Marsz Wolnych Polaków, cała Polska zjednoczona.
My jesteśmy wolnymi ludźmi.
Marek powiedział o Śląsku, Górny Śląsk, Dolny Śląsk. Kiedyś było znane hasło Lux ex Silesia, czyli światło ze Śląska i niech tak będzie, bo Śląsk sięgał aż tam pod wiadomo jakie tereny północne, więc światło ze Śląska, tym razem iskra z Dolnego Śląska. Zapraszamy wszystkich do Wrocławia czwartego grudnia. Widzimy się we Wrocławiu. Czekamy na Was.
Cała Polska zjednoczona!
Cała Polska zjednoczona! Cała Polska zjednoczona!